Siemano kolano, dzisiaj będziemy otwierać skrzynki. Rano, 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 rano otwierałem pumpkin tego, co tutaj jest. Ale dzisiaj będę mieć ich dwa. Dwa na dodatek. Trzeci Lucky Rod, sekretny gold. Ale nie jestem pewien, czy to gold, bo już nie pamiętam. Czekamy, aż mi się to załaduje ogólnie. Taka średni wyraz kamer, ale jest. Był admin, jest to ogólnie. Lucky Rod Lake. Ja się boję. Zaczniemy na początek, takie, na uspokojenie. Pakrat Łachman. Ile on daje? Dobra, 2 miliony. Pójdzie z dymem. Uwaga, boję się. No, my hotspot. Dobra, mi to pasi. Dobra, jest dobrze. I ostatnia nasza niespodzianka dzisiaj. Six, seven. Może być. Adios.